Pokażę Wam co i jak z tym. Przechodząc do instalacji, tutaj to kolanko jest tutaj niepoprawne. Główny zawór, filtr z reduktorem ciśnienia, zawór zwrotny antyskażeniowy dodatkowy, no i trójnik, filtr, który ma zadanie filtrować wodę, tu jest rozdzielacz na zimną wodę. Dwa spusty na kanalizę, na skropliny z komina i skropliny z pieca. Rozdzielacz, jeżeli chodzi o ciepłą wodę. No i rozdzielacz, jeżeli chodzi o cyrkulację. I zrobiłem trójnik i przed filtrem woda jest niefiltrowana, która idzie do WC na górze, WC na dole, ogród 1, ogród 2 i jakiś wolny. To tu będzie zasilanie, tu będzie zamknięte i to będzie zasilanie odrębne wody ze studni. Wodę, o, ciśnienie zeszło. Ciśnienie, jak dopuszczę, to wchodzi.